No cześć! Dzisiaj pokażę wam e, walkę z Oberonem, a na końcu będzie taki mały dodatek mm, do tego, co miłego mnie spotkało niedawno w grze i co trafiło do mojego zameczku. O! Jak wiecie, znaczy inaczej, jak za chwilę zobaczycie, już nie mam dwudziestu, dwudziestu pięciu, tylko już mam trzydzieści minionów moich wspaniałych. Lecimy teraz zabić Oberona, tego, którego widzieliście we wcześniejszej fazie gry, to co ja tam rozwalałem takie kule w lesie, co miały, e, e, co były przyczepione do, do korzeni, co go chroniły. Przy okazji warto sobie zawsze pozbierać kilka dusz. Powiem wam, że trzydzieści minionów, no już trochę chaos jest. Dobra, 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 zostawcie już to wszystko. <clears throat> Przepraszam. Kawusia. No. No nie no, znowu. Kurde, za każdym razem jak gdziekolwiek wejdę i tędy przechodzę, mi się wysrają z tej ziemi. Kurde, koleś gdzie tam nie po... <laughs> Koleś gdzie nie polazł, od razu dywersant. No, zjechać ich, Boże się bawicie. Ogólnie miałem tak świetną armię zrobioną, ale <laughs> przez swoją głupotę ją zabiłem. Teraz miałem już dwadzieścia pięć minionów tych, e, tych brązowych. Wszyscy dokokszeni tak chamsko. Już nikt mi się nie opierał. Nikt! Okej. Ej, Oberon! Ty! Co tam? Why? Search for and destroy Oberon's roots need. Kurwa! Nie było tego. No dobra. W końcu nam się udało pozbyć wszystkich rootsów. Tego wcześniejszego nie widzieliście. Mm.
Once I deserted my people, my forest, and I have been punished.
Więc e, chyba mu dowalimy.
I will not desert them again.
Eee. Oż ty w życiu, oż ty w życiu.
Shall feel the suffering of Evernight.
Mordować go!
Every
Już?
Right into my brain. I cannot control it. They're coming.
Nie, no to by było za łatwe.
They are coming.
No pewnie zginę. Pewnie może iść tam na górę do niego? No jechać przecież, kurde, te żaby to wy... Te żaby to się jedzie jak masło. Jechać go! Te wyskakujące penisy to co za ma być? No toż, panie, dowaliłeś. Dowaliłeś z tymi jednorożcami. Będzie ciężko. No nie uciekaj, muszę cię zabić, żeby zabić Oberona. Wieśniaku. Stój! No. Jechać go. Kurde, on w ogóle ma jakieś życie? Czy cokolwiek? Czy będę musiał... Fuck you. Najpierw tych, tych małych. La, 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 na, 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 na. Na, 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 na. O, będzie, będzie kicha, będzie kicha z tymi ogrami. Do mnie, do mnie, do mnie, ziomy. Oż ty w życiu. Kto wam tam pozwolił pójść? Tu wszystko zablokowane. Tylko sobie niebieskie mogę wziąć, tak? I jaja sobie robicie chyba. No nic, trzeba to taktycznie rozwiązać. Nie morduj teraz! Dobra, jednego tylko trafił. Okej, okej, jedziecie go teraz. Dobra, taktyka zajebista. Taktyka zajebista, został ostatni. A nas zostało dziewiętnastu. Dobra, taktyka trochę do dupy. Ta była, ale spoko. Okej, okej, świetnie, świetnie. Jechać go, jechać go teraz! Na ostro, panowie, na ostro. No koniec. Nie no, za łatwo by było, nie? Ty!
Finish this. Free me from this torment.
Gdzieś się ten palec co potrafi? Widzieliście? No. No porządne. Co to jest? An object!
Well done, Master. You have found a new shield spell.
Nie, dobra, tyle. A gdzie oni go będą nieść? LOL, tak, no, do samego początku. Aha, nie, no, na szczęście. Jest blisko. No idźcie! Oberon rozwalony. W ogóle w sumie trochę nie wiedziałem, o co chodzi, bo tak. E, najpierw te...
The shock shield works like your normal shield, Lord. Only he's got a bit of a charge to him.
Zaraz. A, nawet tych brązowych.
He'll stun your enemies, giving you time to give them a good bashing.
Słuchajcie, motyw był taki, że tak. Najpierw ci niebiescy, to takie nie, niebiescy, niebieskie cusie. Proszą mnie o pomoc. Pomóż nam fajnie. Kurde, ale jak wchodzę, proszę mnie, żebym rozwalił te takie rootsy, no nie te korzenie z tymi kulkami. Wszystko spoko. Wchodzę do ich komna- wchodzę do ich komnat, no nie. E, też tam mam rozwalić te rootsy wszystkie. Kolesie nagle mnie widzą, atakują mnie, jakiś ninja też mnie atakuje, tak. O co kamon, teraz znowu wszyscy są dla mnie mili, jak... Nie, nie wiem. Nie wiem, nie kminię czasem tych ludzi. Coś chcą od ciebie, pomóż nam, pomóż nam, nie wchodź tu, bo cię zabijemy, o. No tak to wygląda. Te...
We are on the outskirts of the Golden Hills, home to the dwarves.
Wiecie co? Patrzcie. Patrzcie tu.
Now, dwarves, sire, they're like angry beards on legs.
Trochę jak Skyrim, nie? Idziecie? Trochę jak Skyrim. Wiem, że grafa nie ta, a, ale, ale jak Skyrim.
Angry beer-soaked beards on legs.
Ło, nowy kamp. Nowy kamp. Nowy kamp. Eee, widzicie tego trolla? A ja go widzę i go zjem. O, shipy. O, shipy. Takie spolszczony, ang- zangielszczony polski. Nie, spolszczony angielski to nie, bo owce i shipy, no to o shipy.
Be glad of that chasm, Master.
Badum cs, suchar.
Rock giants don't take kindly to anything squashier than they are.
Co wy podpalacie?
Once you smash it up, you'll see it's nothing more than overgrown gravel.
Debile, kto wam kazał podpalać drzewo? No dobra, to może być ciekawe.
Ja normalnie nie noszę okularów, to są takie antyref... O, dwarfsy! Są takie antyrefleksy, bo czasem jednak jak siedzę dłużej przy kompie, to mnie bolą oczy. Ogólnie mam takie coś wrażliwe.
Dwarves like anything that fires or burns, and especially explodes.
Burns.
Make that their downfall, sire.
A, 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 wal go. Yeah. Yeah, mama, mama. A kolesie jak ujeżdżają te owce, to jest po prostu... Skąd tam ci mieli takiego speeda? Dobra, dobra, widzimy, widzimy już skąd wychodzą. Wejść tam, zburzyć. Przynieść coś ładnego. Nie bierzcie tego, wracać tu. Okej, tam już nie ma nic. A tych dwóch mi tu skończyć. Noż ty! Tu szybko, do dziury, do dziury, do dziury, niszczyć mi to, niszczyć mi to. Tego madafaka też i tą dziurę też. Wiem, że widzę, że mi niesiecie złoto przy tupasy. Spokojnie, raz, raz do mnie. Teraz mordować. Dobra. Dobra, dobra, a ja chcę tego trolla załatwić, więc... No nie mordujcie mi moich tępych. No, nieważne. Okej, okej. A, tam jest jeszcze... Do środka włazić, zburzyć mnie to. Tego... Dobra. Zastanawiam się, którędy jest... Tam jest wejście do trolla, tędy, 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 tędy i te... Wiecie, za co kocham krasnoludy? Mają w cholerę hajsu. Hajsu. Złota. I alkoholu.
That is the most disgusting thing I've ever seen, and I've seen Gnarl.
Oh, thank you, mistress. <laughs> These creatures may be deadly, but they have no love for dwarves.
No, pięknie. Fu, jakaś mucha mi tu. Dobra. A, walimy na trolla. Do mnie wszyscy. Na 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 na. Mam tylko nadzieję, że ona jakoś nie... No dobra.
Ja, że chłopaki się lubią bawić, nie? Dawać hajs. Oż ty w życiu, hamidło małe. Szybko, szybko! Tu! Tego pedała. Przepraszam bardzo, nie chcę być żadnym rasistą albo jakimś homofobem. Nie, nie, nie. Nie, to chodziło... Nieważne. Nieważne, jestem tolerancyjny, kulturalny. Nie mam nic do nikogo. Slimy Beast. Mhm, się robi. Plunder the Gold Mine. Mm. Dobra, ja się tylko powiem tak, że mam siedemnaście minionów. A, tak myślałem, że to się tak skończy. No, oż ty w życiu, chyba nie będziesz za mną... <gasps> No to sobie dałem. O, no to pokazałem. Okej, okej, nie tych. Nie tych, tych potrzebuję. A, zaraz się możemy bić, no, no. No chodź. Kurde! Ty, Overlord, ty umiesz celować? A panowie, szybciej, bo mi się już mana kończy. No! Nie! O tak. Ja w sumie nie był taki ciężki. W pokonaniu, w sensie, no i grubas mi teraz zawalił dro... Już? No. O, ile punkcików. Mój biedny zmarł. Okidoki. To co, przeczepiamy kopalnię złota? Nie zdążyłem tylko obczaić. Aż podejrzewam, że to, co robię, jest głupotą teraz. Tak, dokładnie to, co robię, jest głupotą teraz. Nie, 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 zasuńcie to, panowie, zasuńcie to. A, jego zabijcie. W ogóle jaki ze mnie ten, pan śmie- życia i śmierci. Zabijcie go, tego zabijcie, tego zostawcie. Mhm, no to splądrujcie. Okidoki.
Flamethrowers! Effective at burning everything to a crisp, especially those slugs I get.
To była największa głupota, jaką w życiu zrobiłem.
However, sire, the tank is notoriously unstable, given the right kind of persuasion.
No wybuchniesz w końcu? Bum! Aż się wyro... A masz się to wyczucie. No dobra, co tu jest?
Zniszczyć mnie, to nie mogę tego zniszczyć? No cóż, ubierzcie się, patrzcie, ubrania wam leżą, a wy wieśniaki nic! No cóż, słuchajcie, podejrzewam, że... Zaczekajcie, to jeszcze nie będzie koniec, na końcu jest dodatek. Ciekawy dodatek, który urozmaicił mój zameczek. Eee, ale póki co w związku z zabawą to tyle. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Overlord i następnym razem opowiem wam o dodatku Rising Hell. Żeby było wszystko jasne, czego on dotyczy, co zmienia w grze. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się! To było głupie. Dobra, właśnie pokonałem jakiegoś zesranego księcia mm, zakonu, który mówił, że jestem strasznie brzydki. Nie chciał mnie wpuścić na imprezę, ale, ale przez to e, prawdopodobnie zdobędę teraz sobie e, drugą żonkę. Tym bardziej taką bardziej evil. Do roboty, wieśniaki. No. Okej. Mmm. Mmm. Mm.
Well, hello, dark stranger.
Well, hello.
The rumors do not do you justice.
Mhm.
You've brought me a gift. Some little pixies. You really shouldn't have. Next time, make it something shiny and expensive.
Te pani coś ci się tam e, buja.
Now, let me thank you properly.
She's obviously fine. She can find her own way
Tylko osiemnaście plus.
Ooh, she's quite the tasty treat, sire.
Czajcie? Czajcie bazę?
Oh!
out. Ugh! Gnarl, go to your corner. I'm going down there to sort this out.
Sire, the tower can only accommodate one mistress, unfortunately.
No to ty głupie pytanie, którą mam wybrać.
Come to play the concerned big sister? Come to spoil my fun, have you?
No pewnie.
You know, I'd increase the abilities of his red and green pixies.
Mm.
And I could do so much more for you, darling, especially if you take this bed back with me.
Don't listen to her. Never listen to her. That's people's first mistake. Turn this door wheel and let's go.
Chłopaki. Brać to łóżko.
Hmm, the obvious choice. Better pack your bag, sister.
And I thought you had a brain somewhere beneath that armor.
E, nie, jestem facetem. Nie. No niestety, mamy dwa mózgi, ale tylko tyle krwi, żeby jednocześnie działał jeden.
You can now upgrade your reds and greens in your private quarters, Lord.
Mm.
Darling, we're going to have such fun. You, me, a few helpless prisoners.
No ja myślę.
It's going to be so romantic.
Ah.
But don't bring the pixies.
Ty, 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 gówniarzu. No. Poszedł.
Oh.
You should really try and make this place a little more befitting of a lady. Find me a few pretty things, <laughs> and I'll make it worth your while.
No tak, tak to właśnie wygląda z kobietami.
Salutations!
Przynieś mi coś ładnego, pięknego, drogiego, kwiatki. To może ci wynagrodzę.
Purger of the perverted paladin!
No cóż. Pechozol. Oczekujcie tego wkrótce.
Appreciator of voluptuous assets!
Jezu, jaki mój skarbiec jest biedny.
Oh, sire, you know I've always had a thing for bad boys.
Jezu, a był taki zasrany, że nie mogłem do niego wejść. No dobra, ale wydałem całe swoje trzydzieści pięć tysięcy. Będzie to chyba najdroższy seks w życiowej grze. Sceny tylko dla mm, dzieci powyżej osiemnastego roku życia. W końcu mój Overlord zaliczy. <clears throat> Wszyscy patrzą i podziwiają.
Master? <laughs>
Zamykać drzwi, tępe dzidy.
Let me see! Stop pushing!
Mm.
There you are, my darling.
No co za kijowa kotara?
Now, the first thing we have to do is get you out of that heavy armor.
A no. Mm. Pozabijam tych małych zboczeńców.
Nice!
No nice!
Oh, sire. Well, that was a surprise. I think you're undercompensating, master.
Chyba, że tak powiem, koparką w nią wjeżdżał.
Ah, no, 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 no.
Ty tyle? Jesteś tu? Jesteś... No nie, żebym mógł zrobić to drugi raz, jak mam znowu wydać trzydzieści pięć tysięcy, to ja nie będę biegał przez pół gry i tego robił.
Oh, sire, you know I've always had a thing for bad boys.
O nie. No cóż, popatrzyli, posłuchali, wiecie jak wygląda.